Siódma niedziela zwykła, rok C, kolor szat zielony. Będziemy modlili się, abyśmy słowem i czynem spełniali to, co się podoba Bogu. Czytania: Pierwsza Księga Samuela, Psalm 103, pierwszy list świętego Pawła do Koryntian i Ewangelia według świętego Łukasza. Oto znak rozpoznawczy chrześcijaństwa, a zarazem jedna z najtrudniejszych kart Nowego Testamentu. Przykazanie Jezusa dotyczące miłości nieprzyjaciół. O tym, jak trudno zaaplikować to słowo w codziennym życiu, świadczy także historia interpretacji słów Jezusa. Święty Tomasz, rozważając, czy wojna jest zawsze grzechem, znajdował potwierdzenie dla tej tezy właśnie w nakazie miłości nieprzyjaciół i wyrzeczenia się przemocy. Równocześnie w odpowiedzi kontra cytował Augustyna, który twierdził, że Jezus nie potępiał wojen i użycia siły. Ostatecznie Tomasz podaje warunki wojen sprawiedliwych, zgadzając się, że użycie siły jest konieczne, ale musi autoryzować je władza w sprawiedliwej sprawie i w sprawiedliwym celu. Z kolei według Augustyna ewangeliczne nakazy wyrzeczenia się przemocy dotyczą dyspozycji serca, podczas gdy obiektywne warunki zewnętrzne zmuszają czasem człowieka do obrony przed przeciwnikiem i ukarania zła. Dawni przyjaciele mogą stać się wrogami. Dotyczy to zarówno relacji międzyludzkich w pierwszym czytaniu, jak i relacji między Bogiem a człowiekiem. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. To coś więcej niż przykazanie. Przede wszystkim to postawa Boga w stosunku do człowieka. Ten, odwróciwszy się, zerwawszy relacje, stał się jego wrogiem.
Bóg kocha nawet swych wrogów, dąży do pojednania, odpuszcza grzech w psalmie, do tego stopnia, że Jezus Chrystus, Syn Boży, oddał za nas wszystkich swoje życie. Żadna to zasługa kochać tych, których się kocha. Jezus pokazuje miłość przez duże M. Miłość nieprzyjaciół, miłość, która nie spodziewa się zwrotu, rewanżu, nagrody. To prawdziwa miara miłości, o czym mówi Ewangelia. Tak kocha nas Bóg. Tak my możemy kochać.
Wszystkie rozważania pochodzą z książki Żyj Słowem, jutro niedziela, idź, naśladuj Boga, rok C, autorstwa księdza Przemysława Śliwińskiego i księdza Marcina Kowalskiego.